Szczegóły, które pozwalają jednej drużynie wygrać, drugiej przegrać, czy mieć możliwości obok bramki. Dzisiaj dobrze zagrali obaj bramkarze. Kevin nas gdzieś trzymał w grze, gdzieś my mogli strzelić w jakichś tam kontratakach też i w atakach takich z pivotami też i bramkarz rywali bronił i w decydujący moment, kiedy mieliśmy dwa razy dziesiątki, to też obronił bramkarz, gdzieś wratował, ale też chciałbym pochwalić za poprzednie mecze Kamila Naparlo, który też nam bardzo pomógł w poprzednich meczach i dzisiaj Kevin bardzo dobrze grał i chłopaki każdy mieli dobre podejście do tego meczu, odpowiedzialność i każdy starał się oddać siebie wszystko. Graliśmy, każdy zawodnik z pola zagrał. Ja rozumiem tak samo jak i rywal grał w trzy czwórki, my też mniej więcej mieli cały skład i graliśmy odpowiedzialnie w każdym epizodzie. Ale szczegóły zawsze, jeżeli też druga bramka, młody zawodnik robi dosyć taki podstawowy błąd, który w futsalu musi być karany i ukarany nie tylko zawodnik, ale cała drużyna, bo przegraliśmy. Ale naprawdę no, chłopaki walczą, starają się i rozwijają się. Może gdzieś mentalnie nas odpuścił wynik ostatnich meczów i gramy więcej luźno w sensie podejmowania decyzji, ale czasami ja bym chciał, żeby my więcej starali się grać na piłce i nie tak prosto, tak spokojnie oddawali rywalom piłki, gdzie my chcemy bardzo szybko podać na pivota i bez przygotowania ataku. W tym sensie musimy mieć więcej cierpliwości i starać się budować swój atak, uczyć się temu i wtedy będzie jeszcze łatwiej i piękniej wyglądała nasza gra.
Bardzo ciężki mecz, wyrównany. Mieliśmy sytuację, żeby wyrównać jak i w pierwszej, jak i w drugiej połowie. No, niestety się nie udało, patrzymy dalej. Następny mecz jedziemy do Bielsko-Białej zagrać z Rekordem, będziemy walczyć o każdy punkt.
No właśnie, teraz przed wami ta przerwa reprezentacyjna, później te dwa ostatnie mecze sezonu. Jakie zapatrywania na tą końcówkę?
No, chcemy się pokazać jak najlepiej, tak jak pokazaliśmy się w ostatnich 3-4 meczach i wywieźć jak najwięcej punktów i z Rekordu, i u nas z Legią.
To jest tym wszystkim najważniejsze, tak, że zdobyliśmy 3 punkty. Tak jak powiedział Rajmund, po to tu przyjechaliśmy. Cel został osiągnięty, ale styl, w jakim tego dokonaliśmy, był trochę minimalistyczny i sami zapracowaliśmy na to, żeby to tak wyglądało, szczególnie w drugiej połowie, bo pierwsza połowa mimo prowadzenia 1-0 na pewno pod naszą kontrolą. Mieliśmy dużo więcej sytuacji do strzelenia bramki niż gospodarze. Nawet nie pamiętam, czy gospodarze mieli jakąś taką naprawdę wyborną sytuację. A w drugiej, zamiast odskoczyć na 2-0 i naprawdę mieć pod kontrolą ten mecz, to sprowokowaliśmy sami naszą nieodpowiedzialnością i w ataku, no bo sytuacje, które mieliśmy, zbyt mało ich wykorzystaliśmy, a przede wszystkim w obronie, w grze faul, tak, bo to napędzało gospodarzy. Dzięki temu zdobyli bramkę na 1-1 po rykoszecie. Dzięki temu mogli urwać nam te 2 punkty, bo były dwa przedłużone rzuty karne, w tym jeden na 15 sekund przed końcem, który nie powinien się zdarzyć naszemu zespołowi, tak? Walczymy o te play-offy, ale musimy na pewno wyciągnąć wnioski. I tak powiem pozytywnie, że dobrze, że taki mecz nam się odbył teraz i tym bardziej pozytywnie dobrze, że udało się go wygrać, ale troszeczkę dał nam dużo do myślenia i myślę, że musimy usiąść teraz w tej przerwie reprezentacyjnej, troszeczkę poprawić naszą grę, mental, po to, żeby być silniejszym właśnie na te play-offy.
No właśnie, te play-offy z tyłu głowy gdzieś już kalkulujecie, na kogo lepiej trafić, lepiej kogoś uniknąć, czy nie kalkulujecie i idziecie w każdym meczu po swoje?
Był taki mecz w Lubawie kilka tygodni temu, który jakbyśmy przegrali, to już na 99% wiedzielibyśmy, że mamy piąte miejsce i gramy z Przemyślem. Od tamtej pory, jeżeli udało się w tej Lubawie wygrać, wiemy i mamy cel grania jak najwyżej w tabeli przed playoffami. Przede wszystkim, żeby mieć ewentualny, tak, ten handicap własnego boiska. A na kogo trafimy, jest to bez różnicy, bo to będzie albo Bochnia, albo Rekord, albo Przemyśl. Każdy z przeciwników świetny, wymagający i tutaj detale, niuanse gdzieś tam dnia meczowego, motoryczność, szeroka kadra będą decydować, ale na pewno chcemy wygrywać, tak? Teraz te mecze, jeden dzisiaj przepchnęliśmy, przepraszam, że to użyję tego słowa, bo przepchnęliśmy. Musimy jeszcze dwa kroki zrobić z Legią i z Widzewem, a te mecze będą równie trudne i równie ważne dla nas.
Przyjechaliśmy tu po wygraną i cel został zrealizowany. Ale patrząc z perspektywy całego meczu, zagraliśmy bardzo chaotycznie, bardzo nieodpowiedzialnie i na pewno z tego musimy wyciągnąć wnioski przed playoffem.
Można powiedzieć, że dzisiejszy mecz chyba był meczem bramkarzy.
Dokładnie tak. Cieszymy się, że to był mecz naszego bramkarza. Anti wybronił dwa przedłużone rzuty karne i do tego jeszcze świetnie bronił przez cały mecz. No tak, mecz bramkarzy oczywiście, ale najważniejszy jest wynik i to po co tu przyjechaliśmy.